Siemanko, z tej strony Poszarpany i dzisiaj sobie wydamy 36 milionów golda. Jak wam gra się spodoba, to możecie zalajkować. Dobra, tu wydam sobie tak z 5 milionów golda. Okej. Tu sobie wydamy też 5 milionów golda. No, teraz tu mamy damage. Dobra gra jest po prostu. Dobrze mi się w to gra. Tu też sobie wydamy tak 10 milionów. No, teraz to mogę grać, no. Jak sobie zostawiłem grę na autopatę, to tyle złota mi się zebrało. Dobra, tu też. Tu. I teraz tu muszę wejść. To ulepszyć. To ulepszyć. To nie. Wydamy sobie punkty w to. Skill cooldown to jest mocne. To mogę dać, to też się przyda. I trochę to. Zobaczymy, jak na smoku nam wyjdzie. Ło, już go pokonaliśmy. No wcześniej go pokonać nie mogłem. Dobra, to nie. Dać jeszcze raz. 7 HP mu zostało. Następny odcinek też sobie trochę pofarmię i wydamy to wszystko. MP cost, no to mogę wziąć w sumie. Opłaca tu się wydropić taki item, który tutaj damage, on jest mocny. Damage plus, nie procenty, tylko ogólnie.
No to mogę też wziąć. Jak wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bo mi się to przyda. O kurde. Critical damage i lightning damage. To ja biorę. Dobra, to się szybko golda farmi. <laughs> 1 HP mu zostało. Nie wiem, jak to się dzieje. O. Dobra, to jest mocne. Chodziło właśnie o to. Ten damage plus 57. Dobra, ulepszę sobie trochę to. To drogie jest. Dobra. Equip. Dobra, to sobie damy było cięcie ogólnie. Sobie damy half elfa tego. Patrzcie, on ma 46 damage'a. Jak damy to, to dostaje dużo <laughs> damage'a, po każdej HP. Mogę sobie trochę ulepszyć. Promotować na to, to jest chyba najlepsze. Pod tą ścieżkę, gdzie idę. Czyli tu. Później będzie takie ulepszenie jak to. To jest mocne. Dopiero przyczyną mogę to w sumie ulepszyć. No. 60 diamentów mam, to mogę wydać w sumie nie wiem. Jakiś item. To w sumie mogę udać. Okej. No ale w sumie to tam. Zamiast tego. No i sobie trochę pofarmimy. O, jakiś nowy ten boss. Muszę sobie trochę tych itemów pofarmić, bo brakuje mi ich.
O, dobrze użyłem tego skilla. No. Ledwo, ledwo. Dobra, już obejrzałem reklamę. Tu ktoś na czacie pisze coś. Tu I'm from Philippines, Vietnam. Tu mam takie ulepszenia w teamie, ale jest już chyba full. No, full mam dobre miejsce, dobry team w ogóle znalazłem. Tutaj to <laughs> dużo gram i dopiero mam. Jestem ósmy. Tutaj no każdy gra, no to jest dobrze. No i ogólnie najlepiej to w to inwestować, w bonus gold, jak macie jakiś nowy team. I w sumie to Critical Sunshade to i to cooldown. Najlepiej to inwestować. Dobra, tu mamy Costume Shop, to mogę dodać to. Najlepiej by wyglądało tu. Dodać tu. Dodamy. Dodamy tu, dodamy. Kurde, co tu się dzieje w ogóle? <laughs> Znika to, Jezu. Dobra, ja robię cięcie i restartuję grę. Dobra, mamy tak. I tu, no i tak to zostało. No i nie wiem, co tu już nie zniknęło. Dobra, damy sobie trochę w to. Będziemy jakieś misje porobić. Dobra, to na przykład speeda tam. Ale szybko idzie. Dobra, tak to dużo podbijemy. Dużo expa wbiłem, duży level mam już.
Ogólnie to tu macie takie wieże z tyłu, tam gdzie są archerzy. To sobie tak ustawiłem. I na razie wieże to tak, żeby tylko złoto dostawać i expa więcej. Na razie nie inwestuję w wieże. Tu mam tylko tako. No. Zobaczmy, czy 1400 nam się uda. <laughs> Udało się. No, nie mam złota, żeby ulepszyć. Nie wiem, ile wam pasuje odcinki, jakie mają być długie. Na razie robię po 10 minut, tak trochę ponad. No, czyli zaraz będzie koniec. Tak z 15 minut to w sumie teraz robię. No. Nie gram z głosem, bo nie wiem, jak to ustawić, bo <laughs> mnie czasami nie słychać na drugim odcinku, to było widać. No. To już kilka zdobyłem flag. No, ja to sobie zrobię poza odcinkiem. Teraz sobie... No, bo tutaj jest taki slot też. Tutaj są takie walki, ale to mogę też zagrać, ale to musiałbym... Tutaj są wszystkie full chyba. No, jest full. No to mogę jeszcze pokazać, jak tu mam ulepszone. Tu mam tak. Gildię mam taką.
No, potrzebujemy sporo tych punktów wave. No. Więc setne miejsce to musimy mieć z 2000 więcej. Takie mam itemy. Dobra, tu mamy 10 tysięcy. Zobaczymy, czy to się nam uda. Na razie idzie dobrze. Dobra, teraz musimy to rozwalić. O, przegrałem. Dobra, to porobię jakieś bitwy. Okej. Kurde, przegrałem. Muszę sobie jakieś wieże porobić, bo ledwo co idzie. No, teraz to mamy MP ciągle na maksa, bo ten dostał takiego płatu damage'a, on leczy HP i manę. Milion golda, dobra, to zaraz będę. Dobra, już jestem. Sobie tylko smoka porobimy. MP cost, dobra. W sumie to niepotrzebne mi. Attack speed. Nie.
Damage. Tak wygląda, ile zadają damage, to najwięcej archerzy, potem archer. Słabe. Dobra, już będę kończył. To cześć.